Tylko wiemy, że Sowieci, mówiąc o swoich ofiarach II wojny światowej, dopisują także Polaków, których sami zamordowali. Bo to już na tych terenach przez nich zagarniętych na wschodzie. Sowieci, mówiąc o tym, ilu Hitler obywateli sowieckich zamordował, doliczają także tych obywateli sowieckich, których Stalin zamordował. Bo statystyka to jest, proszę Państwa, bardzo precyzyjna nauka. Liczby muszą się zgadzać. Po lewej i po prawej stronie musi się to wszystko zgadzać. No, żeby wybrnąć z problemów statystycznych, to trzeba komuś przypisać te ofiary. Dzisiaj profesorowie amerykańscy na poważnie mówią, że Związek Sowiecki stracił z rąk niemieckich, z rąk faszystowskich. To jest bardziej poprawne, bo wiadomo, że jest rura, więc nie mówi się o Niemcach, mówi się o nazistach albo faszystach.
Albo Polakach.
27, mówi się, że 27 milionów. Bardzo dobry brytyjski film BBC o wojnie, Druga wojna światowa, jak to, za zamkniętymi drzwiami. Świetny film, bo sprawa polska tam się ciągle pojawia. I proszę Państwa, pod koniec tego filmu brytyjscy autorzy mówią, że no, trzeba zauważyć, że jednak ogrom ofiar sowieckich przy stosunkowo niedużych stratach Zachodu to jednak jest bardzo wymowny. Czyli profesorowie amerykańscy usprawiedliwiają w ten sposób ten geszeft prezydenta Roosevelta ze Stalinem. No ja inaczej tego nie mogę rozumieć. Usprawiedliwiają to. Nie ma takiej możliwości, żeby Sowiety straciły 27 milionów z rąk niemieckich, bo Niemcy musieliby codziennie prowadzić bezpośrednią eksterminację obywateli sowieckich. No nie wiem, w ilu tam, a przecież tego nie robili. Eksterminowali oczywiście tam wsie pomagające partyzantom. Wojna była okrutna, wielu sowieckich żołnierzy było pędzonych pod lufy niemieckich dział karabinów i nie wolno im było zawrócić. Były specjalne bataliony, które pilnowały, by ten żołnierz się nie cofał. I oczywiście straty ludzkie sowieckie były nieporównywalne z jakimikolwiek innymi stratami w jakiejkolwiek innej armii świata, ale nie ma takiej możliwości, żeby to było 27 milionów. Profesor Natalia Lebiediewa.
No ale jeńcy, którzy wracali rosyjscy z powrotem do Rosji, też byli przecież zabijani.
No więc właśnie, więc to wszystko jest o wiele bardziej skomplikowane.
Bo to byli zdrajcy, traktowani jak zdrajcy. A w ogóle w czasie wojny Rosjanie, wojsko rosyjskie nie uznawało konwencji, prawda, wojennych.
Otóż to, otóż to.
Tak się oficjalnie mówi, prawda, i inaczej traktowano.
No i to też
Tak samo w obozach jenieckich oni byli inaczej traktowani, oni byli osobno.
Niemcy doskonale o tym wiedzieli, dlatego zagłodzili na śmierć sowieckich jeńców w Birkenau.
Ja nie wiem nawet, czy mieli nawet numery jeńców wojennych, to też nie jest pewne.
Ze 102 tysięcy żołnierzy Paulusa wziętych do niewoli w kotle pod Stalingradem, do domu wróciło 6 tysięcy. A to byli młodzi ludzie.
No, my możemy patrzeć na Niemcy oczywiście jako na tych, którzy wywołali wojnę i powiedzieć, że im się to należało, ale proszę Państwa, 96 tysięcy młodych Niemców umarło z głodu w sowieckiej niewoli. Jak ja widzę Naryszkina, jak przyjeżdża do Birkenau i mówi, jak to faszyści męczyli radzieckich jeńców, to mnie ponosi, bo telewizja, która pokazuje tego Naryszkina, powinna też przypomnieć tych młodych Niemców, którzy umarli z głodu w sowieckiej niewoli, bo to też byli ludzie, to nie było bydło, to byli też ludzie. Widziałem niemieckie kobiety na cmentarzach, cmentarzykach. Widziałem symboliczne groby, tablice, 19, 18, 20 lat. To też byli ludzie. Więc trzeba patrzeć na to sprawiedliwie. A wszystko to po to, by nie pozwolić Rosji na tego rodzaju politykę historyczną, że Hitler wywołał wojnę, a Związek Sowiecki wszystko to naprawił, bo nas wyzwolił. To jest po prostu jedno wielkie kłamstwo. Hitler i Stalin jednakowo krytykowali traktat wersalski, porządek po I wojnie światowej. Jednakowo ten, jak mówili, dyktat wersalski nienawidzili. Razem wywołali wojnę, dokonali podziału Europy, popełniali równie ohydne zbrodnie. Czy NKWD, czy Gestapo było bardziej bestialskie? Na to pytanie niech odpowiedzą specjaliści. Faktem jest, że NKWD, był taki czas w latach 30., że NKWD szkoliło kadry Gestapo. Taka jest prawda. Wszystko to, proszę Państwa, mówię, by uświadomić jeszcze raz, że kontekst Powstania Warszawskiego był beznadziejnie dla nas trudny, tragiczny, że nie było, powtórzę raz jeszcze, dobrego wyjścia. Dlatego łatwe oceny Powstania Warszawskiego należy z góry odrzucić jako nieprawdziwe. I na koniec ciekawostka historyczna. Jak na ironię, proszę Państwa. W historii polsko-niemieckiej mieliśmy też piękne karty. Kiedy powstańcy listopadowi po upadku powstania szli na zachód, młody niemiecki poeta Juliusz Mosen napisał pieśń, która po przetłumaczeniu na język polski omal nie stała się hymnem narodowym Polski. Niewiele brakowało, a Niemiec napisałby nam hymn narodowy, bo byli tacy, którzy chcieli, by ta pieśń była hymnem narodowym. Tę pieśń zatytułował Die letzten Zehn vom vierten Regiment. Ona jest znana w polskim tłumaczeniu jako Tysiąc walecznych opuszcza Warszawę, czy Walecznych tysiąc opuszcza Warszawę.
Niemcy, zwłaszcza Saksończycy, byli zafascynowani Polakami. Mówili, że Polacy są rycerzami wolności. Podziwiali ich. Przemarsz powstańców listopadowych przez Saksonię to był przemarsz triumfalny do Francji po upadku powstania. Więc były i takie karty. Ja sobie zażartowałem, będąc w Essen, że dobrze byłoby utworzyć taki Julius Verein, pokazujący <laughs> jasne karty polsko-niemieckiej historii w nawiązaniu do Juliusza Mausena i do Juliusza Słowackiego.
Można jeszcze tu dodać, że Wagner napisał uwerturę Polonia w tym samym czasie, 20-letni Wagner, którą Polacy nie znają i ja zawsze, i Niemcy też nie znają.
I tam jest chyba cytat z Mazurka Dąbrowskiego, czy ja dobrze mówię?
Tam są trzy pieśni, właśnie Walecznych Tysiąc opuszcza Warszawę, potem jest Z dymem pożarów, potem jest na 3 maja Majowa Jutrzenka, piękny utwór dla mnie, 20-letni Wagner.
Majowa Jutrzenka, witaj Majowa Jutrzenko. No właśnie. No właśnie.
I dlatego to warto też wiedzieć. Żaden Niemiec, z którym ja rozmawiałam, setki, nikt tego nie wie, nawet muzycy.
No właśnie. A ten utwór jest niezwykły także dlatego, że muzykę napisał Francuz. Dosz. Zresztą piękna muzyka. Walecznych tysiąc opuszcza Warszawę.
Z bagnetem w ręku idziemy na bój.
Dalej. Pa pam, pa pam, pa pam, pa pam, pa pam, pam.
Mój głos już nie pozwala.
No znowu sobie przypomniałem o żonie. I Dobosz zabrzmiał już sojusz zawarty, z panewką próżną idzie w bój pół czwarty. No to jest piękne, bo to jest o Olszynce Grochowskiej, o tym legendarnym czwartym pułku piechoty liniowej, który stoczył tę bitwę, dzięki której no, powstanie przedłużyło się o pół roku. Polacy nie wpuścili Rosjan do Warszawy pod Grochowem. Może tak trzeba, proszę Państwa, szukać w historii naszych sąsiadów kart pięknych, szukać tego, co było nam przyjazne, szukać kontaktu z inteligencją niemiecką, rosyjską, bo są szlachetni Niemcy, są szlachetni Rosjanie. Budować nie na tym, co było czarne, tylko na tym, co daje nadzieję.
Można
Ale to musi być prawdziwe, to nie może być zaprawione obłudą, kłamstwem, jakąś polityką historyczną. To musi być prawdziwe.
zacząć od Władysława Chrobrego.
<laughs> A pewnie, że tak.
Mój syn był, ja o tym wiedziałem od lat, ale nic synowi nie mówiłem, bo bałem się, że mnie posądzi o propagandę. A on właśnie 2 tygodnie temu przyszedł i mówi: tato, odkopałem taką rzecz, w ogóle nie mogłem w to uwierzyć. A on studiuje, więc w ogóle z tymi sprawami się jakby profesjonalnie interesuje. Mówi: tato, ja nie wiedziałem, że Polska powstała dzięki Niemcom jako królestwo.
Tego się nie mówiło w Polsce, w historii.
Ja, proszę Państwa, lubię poplotkować i ja jestem trochę tak jak pan Jowialski, bo się powtarzam, <laughs> przepraszam. Byłem parę lat temu na Unter den Linden w Berlinie, tam jest taki dom historii niemieckiej, może Państwo tam niektórzy byli. Świetne to jest, kapitalne. Dom Historii Niemieckiej, czy takie jak gdyby niemieckie Muzeum Narodowe. Bo po drugiej stronie była wystawa Eriki Steinbach sławetna, ja pojechałem na tę wystawę, żeby o niej napisać. I poszedłem najpierw do tego Domu Historii Niemieckiej. Nawiasem mówiąc, tam jest namiot wezyra spod Wiednia, który Jan III Sobieski zdobył pod Wiedniem. I na dole tego Muzeum Historii Niemieckiej zobaczyłem grupę niemieckich nastolatków. Strasznie byli czymś podekscytowani. Na dole, na parterze był taki blok o gdzieś takiej wysokości i pojawiały się mapy, które jedna mapa się pojawiała, była chwilę, po lewej stronie była data, czyli mapy Europy w różnych latach. I pokazywano, jak pojedziecie, to na pewno to tam jest jeszcze, zobaczycie. I pokazywano, jak się zmieniała Europa w różnych latach. No ale najbardziej to mnie nie ta mapa <laughs> interesowała, tylko ci młodzi Niemcy. Ja, guck, das ist doch unmöglich. Myślę sobie, co jest do licha? Co to jest takie niemożliwe, co ich tak strasznie tam zaintrygowało? Proszę Państwa, wiecie, co ich zdumiało?
Polska od morza do morza.
W pewnym momencie, jak pokazali mapę Europy w XVI wieku, to oni mówili, że das ist doch unmöglich.
No
Jeszcze na dodatek tak tam było wyraźnie wielkimi literami napisane Polen.
Ja.
<laughs> I oni nagle zobaczyli jakieś małe księstewka niemieckie rozproszone i wielką Polen, no bo przecież Rzeczpospolita Polska to było milion kilometrów kwadratowych, czyli ponad 3 razy więcej niż obecnie, czyli tyle co Francja i Hiszpania razem wzięte dzisiejsze. Ogromny obszar. I oni się nie mogli... Ja sobie wtedy uświadomiłem, tak podszedłem ich podsłuchiwałem, bo oni wielokrotnie czekali specjalnie, aż to wszystko przeleci i znowu się ten XVI wiek pokaże i znowu ja! Takie były reakcje. Czekałem, żeby i się zorientowałem, że oni nie mają zielonego pojęcia, że im się prawdopodobnie wydaje, że Polska to powstała dopiero po traktacie wersalskim i to jeszcze kosztem Niemiec. No coś tu jest nie tak w tej nauce historii. Więc myślę, że dobre stosunki polsko-niemieckie.
Ale nie tylko, bo historia rosyjska w najnowszych podręcznikach, które widziałem u kolegi rosyjskiego, zaczyna się też po smucie, niestety.
A, no tak.
Wcześniej nic nie ma. Nie? Wcześniej Polski tam nie ma w ogóle.
No tak.
Taki podręcznik do historii widziałem.
No tak, w czasach stalinowskich.
No są mapy, gdzie w ogóle Polski nie ma na mapie.
W czasach stalinowskich była napisana taka historia Wszechrosyjskiej Komunistycznej Partii Bolszewików.
Dlatego Powstanie Warszawskie
Rozdział dotyczący wojny polsko-bolszewickiej w XIX-XX roku był zatytułowany Najazd jaśnie panów polskich na kraj radziecki. I to w tłumaczeniu na język polski było obowiązkową lekturą polskich studentów gdzieś w 49, 50, 51 roku. No właśnie, a propos jeszcze tej rosyjskiej polityki.
Na dzisiaj.
Lubię czasami w internecie sobie tak, co tam Rosjanie mówią, opinie.
Mapy Żyranowskiego popatrz.
I proszę Państwa, kiedyś trafiłem na wypowiedzi młodych Rosjan, nastolatków. Był konkurs ogólnorosyjski historyczny. Ci nastolatkowie, licealiści mieli za zadanie dotrzeć do swoich dziadków, czy tam kogoś z rodziny, co coś przeżyli w czasie wojny i zrobić relację z tego. Dziewczynka 17 lat, licealistka rosyjska, pokazuje zdjęcie swojego dziadka w mundurze Armii Czerwonej i mówi, że jej dziadek bronił Związku Radzieckiego przed najazdem fińskim na jesieni 1939 roku. Ja sobie to 3 razy cofałem i słuchałem, bo myślę sobie, ta dziewczynka pewnie żartuje. Z poważną miną, bardzo przejęta. Jej dziadek bronił Związku Radzieckiego przed Finlandią, rozumieją Państwo? I dzisiaj rosyjska polityka historyczna jest taka, ja tu cytuję, nie pamiętam czy tego Naryszkina, to jest przyjaciel Putina. Kim on jest, ten Naryszkin? Jakaś bardzo ważna figura w tej chwili we władzach rosyjskich. Nie kojarzę, ale często jego wypowiedzi takie skandaliczne wyłapuję. Otóż ten Naryszkin powiedział, że rola Związku Radzieckiego w czasie II wojny światowej była jednoznacznie pozytywna. Państwo, które zamordowało miliony obywateli własnych i sąsiednich państw, państwo, które jest współodpowiedzialne za wybuch wojny i on mówi, że jest jednoznacznie pozytywne. My, Polacy, uwierzyliśmy, że komunizm upadł, bo my jesteśmy dosyć naiwni. I myśmy sobie marzyli, że przyjdzie taki czas, kiedy razem z Rosjanami pójdziemy na groby, na przykład do Lasu Katyńskiego, bo tam są też ofiary sowieckie, przedwojenne, obywatele sowieccy zamordowani przez NKWD. I razem z Rosjanami się pomodlimy. I razem z Rosjanami potępimy komunizm. I co? Śmieją się z nas w tej chwili. Proszę Państwa, pora kończyć, ponieważ ja widzę, że za bardzo, za szerokie snuję <laughs> refleksje, ale gdyby Państwo chcieli teraz się wypowiedzieć, to będzie właśnie.
Czy ja mogłabym coś jeszcze... Ja chciałam do Powstania Warszawskiego wrócić. Chodzi o aspekt No, była tutaj mowa, prawda, o Borze Komorowskim, o przysiędze akowskiej. I o co chodzi? O to chodzi, że walki w Warszawie nie można było przestać walczyć, tej rzezi, prawda, nie można było przerwać, dlatego że powstańcy nie mieli praw kombatanckich. Te prawa kombatanckie żądali jeszcze przed powstaniem od aliantów. I alianci nie dawali cały miesiąc, cały sierpień, bo czekali na Rosjan. W końcu 30 sierpnia tak było to wymienione, że w formie takiej przestrogi dla Niemców, że jak nie będziecie traktować powstańców po, prawda, wojskowemu, to my będziemy tak samo jeńców. I to mieli nawet Polacy to głośno powiedzieć o tych prawach kombatanckich. No i teraz co? I teraz we wrześniu Rosjanie, prawda, się odzywają, powstanie trwa dalej. I teraz o co chodzi? Bardzo ważnym też do zaakcentowania momentem jest, że w przeddzień kapitulacji Powstania Warszawskiego Bór Komorowski zostaje naczelnym wodzem Sił Zbrojnych na Zachodzie. To jest bardzo ważne i wszyscy powstańcy idący do niewoli reprezentują suwerenność polskiego państwa. O tym się bardzo mało mówi. A ten dzień 2 sierpnia jest bardzo ważny. W ogóle cały ten dzień, tak jak trwały te pertraktacje. To jest niesamowicie ciekawa...
2 października.
2 październik, tak, przepraszam. To jest niesamowicie ciekawa historia i powinien być nawet jako jakiś dzień pamięci narodowej i tak dalej, ten 2 październik, bo to jest właśnie akcent polskiej suwerenności, kiedy powstańcy z 6 generałami idą do niewoli jenieckiej. Pomimo to, że idą do niewoli jenieckiej, to nie szkodzi. Ale tu chodzi o to, że w tym momencie już nie mogą być wzięci przez Rosjan też, prawda, jako jeńcy.
Już nie mogą być bandytami, jak propaganda to głosiła.
Bandytami, tak, naturalnie, o to właśnie chodzi. I to trzeba zaznaczać właśnie, te prawa kombatanckie. To chciałam powiedzieć. Dlatego ta przysięga była ważna dla nas.
Tak, dziękuję pani. To bardzo ważne, co pani powiedziała. Rzeczywiście wielką zasługą generała Tadeusza Komorowskiego Bora było właśnie w tych rozmowach z Niemcami.
Rząd londyński go ogłosił wodzem sił zbrojnych na zachodzie przez...
Tak, oczywiście. I w ogóle te niemieckie gwarancje, dlatego powstańcy warszawscy byli traktowani jak jeńcy, ale też nie wszyscy.
No naturalnie, to było koniec wojny, to kto tam przysięgał?
Też nie wszyscy. Bo byli też tacy powstańcy, którzy trafili do obozów koncentracyjnych,
Ale oni nie mieli numeru jeńców wojennych. To zupełnie inaczej.
na przykład do obozu, tak, do obozu Stutthof na przykład na Pomorzu.
To inaczej byli traktowani, inaczej byli traktowani.
Ale proszę Państwa, jak już Pani o tym powiedziała, mówi się, że powstańcy byli entuzjastycznie na początku powstania przez ludność witani, a potem byli znienawidzeni, ponieważ z ich powodu Warszawa umierała.
Ale to były różne dzielnice, to różne reakcje były.
To jest nieprawda. To jest nieprawda.
To nieprawda.
Ja między innymi mam taką relację. Relację z 3 października.
Wzdłuż ulic, którymi przechodziły nasze kolumny, tu i tam, klękali cywile. Była to niezapomniana, wprost szokująca scena, gdyż Polacy klękają tylko, aby uczcić Przenajświętszy Sakrament. Tu leżała odpowiedź na pytanie, czym była Armia Krajowa. Żołnierze AK 3 października idą do niewoli i ci cywile, którzy sami są wykrwawieni, nieszczęśliwi, którzy stracili swoich bliskich, na widok tego żołnierza polskiego idącego do niewoli, klękają na ulicy. Po 63 dniach nastąpił koniec tragedii. Gdy żołnierze maszerowali do niemieckiej niewoli, po obu stronach ulicy wśród karabinów niemieckich strażników stały tysiące wychudzonych, brudnych, obandażowanych, pokrwawionych mężczyzn i kobiet Warszawy, którzy sami za niewiele godzin mieli zostać popędzeni do obozów przez Pruszków. Płakali, krzyczeli, śpiewali hymn narodowy. Podbiegali, wymijając straż, ściskając, całując i dając powstańcom cukier, cebulę, pieniądze, bandaże, których sami nie mieli.
A potem Niemcy im to wszystko wyciągali, wyrzucali. Jest bardzo ciekawa historia właśnie tego losu jeńców wojennych. Bardzo ciekawa, no kobiet nawet. 1700 kobiet AK poszło do 4 niemieckich obozów męskich, a później w grudniu były zwiezione do Oberlangen przy granicy holenderskiej. To jest niesamowicie ciekawa historia. I ten obóz Oberlangen był w kwietniu wyzwolony przez dywizję pancerną generała Maczka. Niesamowite wydarzenia. Na ten temat jest film Konspirantki.
Jest wiele relacji takich głęboko wzruszających, zapłakanych z tego wyzwolenia.
Konspirantki, prawda? I ten film można by było tu pokazać o tych konspirankach, bo to są wywiady z tymi paniami. 400 kobiet z wysokimi stopniami oficerów, to były major pani porucznik, się znalazły w Molsdorfie w obozie oficerów. 400 polskich kobiet z Powstania Warszawskiego i o tym nikt nie wie.
Tak, byli powstańcy, którzy trafili do obozów koncentracyjnych, ale była też 14-letnia Krysia z Poczty Powstańczej, która była wyzwolona w obozie jenieckim przez wojska amerykańskie. Takie to były historie.
Prawda, z tego mozo. I 2 sierpnia, teraz w Warszawie, był zjazd Oberlangen, prawda, bo w 70. rocznicę chciały się spotkać ostatni raz, to już nie będzie takiego zjazdu. I na obiedzie w ordynariacie katedry polowej było przyjętych 184 starszych pań o tych laskach, <laughs> wózkach. Dostały medale pamiątkowe 70-lecia powstania. Był biskup polowy, był ten nasz, no, z Urzędu Spraw Kombatantów.
Był Ciechanowski. Także to było bardzo, bardzo wzniosłe <laughs> spotkanie.
Jak pani powiedziała biskup Polowy, to niestety, ale przypomniałem sobie pogrzeb Wojciecha Jaruzelskiego i tak mi się trochę smutno zrobiło.
Ostatni. No. Nie, no wie pan. No ale
Ale to już inna historia, proszę Państwa.
to jest Urząd do Spraw Kombatanckich, bo on finansował ten objazd.
O tym nie będziemy już.
To niestety to było takie sprawy już administracyjne, to już.
Zachęcam Państwa do zajrzenia do księgarni pani Basi. To jest imponujące, jaką piękną literaturę tutaj zgromadziła. Polecam Państwu także te karteczki, kartka polska, którą można wysłać, nakleić znaczek,
Te, które za tobą są.
można wysłać. Ja ostatnio napisałem książkę Czerwona Apokalipsa, agresja sowiecka na Polskę i jej konsekwencje. Ta książka w tych dniach wychodzi z drukarni. Jeśli będzie taka wola, jeśli będzie taka potrzeba, to możemy się w przyszłości spotkać i porozmawiać o tej właśnie agresji sowieckiej, o tej czerwonej zarazie, jak Ziutek mówił, o tej czerwonej apokalipsie, która była o tyle groźna, że jej skutki, w przeciwieństwie do tej czarnej śmierci niemieckiej, trwały znacznie, znacznie dłużej. I można powiedzieć, że jej skutki trwają do dzisiaj.
Dlatego przed powstańcami klękano, bo wiedziano, co będzie, co nas teraz czeka.
Bo wiedziano, co będzie. Nie było złudzeń. Bardzo Państwu dziękuję, jak to mówią ojcowie z Torunia, dziękuję za dar spotkania.
My również.
Bardzo mi się to podoba, myślę, że to jest najwłaściwsze określenie.
Tak jest.
Dziękuję za dar spotkania.
Również.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
W imieniu Klubu Gazety Polskiej w Hamburgu również bardzo dziękujemy za tak głęboką wykładnię tej historycznej prawdy o naszych bohaterach w Powstaniu Warszawskim. Podziękujmy głębokimi brawami dla pana redaktora. Proszę Państwa, bardzo dziękujemy również i Państwu za obecność, za, widzimy taką życzliwość
Ojej, 2 godziny.
z Państwa strony. Mam również głęboką prośbę. Wszystkie spotkania, które organizuje Klub Gazety Polskiej, jest Wyłącznie z prywatnej kieszeni. Jeżeli ktoś z Państwa, na ile Państwa jest możliwość, prosimy o dar serca, o wdowi grosz, o wspomożenie jakby może dalszych takich owocnych spotkań i ciekawych, które dla nas, Polaków, nie powinny być obce.
Sikorski nie.
Dziękujemy prześlicznie.